Translation: all occupational engagements are certainly meant for the ultimate liberation. They should never be performed for material gain. Furthermore, according to sages, one who is engaged in... How do I go down?
Here's downstairs.
Okay. One who is engaged in the ultimate occupational service should never use material gain to cultivate sense gratification.
Tłumaczenie. Wykonywanie wszelkich przepisanych obowiązków jest środkiem do osiągnięcia ostatecznego wyzwolenia. Nie można pełnić tych obowiązków z myślą o materialnym zysku. Co więcej, ten, <clears throat> kto pełni ostateczny obowiązek, nigdy nie powinien używać materialnych zdobyczy do zadowalania zmysłów. Tak mówią mędrcy. Objaśnienie. Wyjaśniliśmy już, że w ślad za czystą służbą oddania dla Pana samorzutnie pojawia się doskonała wiedza i brak przywiązania do egzystencji materialnej. Są jednak osoby, które uważają wszelkie zajęcia z religią włącznie za środek do osiągnięcia dóbr materialnych. Nawet pisma wedyjskie obiecują różne materialne nagrody za każdy akt religijny i owe dobrodziejstwa nęcą swym powabem większość ludzi. Dlaczego tak zwanego religijnego człowieka pociąga wizja materialnej korzyści? Owa korzyść umożliwia mu spełnienie pragnień, a to z kolei sprawia przyjemność zmysłom. W tym cyklu tak zwana religijność pociąga za sobą materialny zysk, a materialny zysk spełnienie pragnień. Zadowalanie zmysłów jest wspólnym celem wszystkich zapracowanych ludzi, niezależnie od zajęcia, jakie wykonują. Ze swej zaś strony Śrimad Bhagavatam ustami Suty Goswamiego bezwzględnie odrzuca podobną motywację. Nie należy poświęcać się żadnej pracy jedynie dla materialnej nagrody, ani obracać wypracowanego zysku na zadowalanie zmysłów. Jak wykorzystać uzyskane dobra materialne, objaśni następny werset.
Om Jnana Timirandasya Jnanagana Chakshurmilitam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manavistam Shapitam Jena Bhutale Swayam Upakaramaya Dadati Swapadantikam Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari
Gaura Bhakta Vrinda.
Hare Krishna, Hare Krishna,
Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
So we are allowed to earn, but we shouldn't become extravagant.
Maharaj jeszcze wcześniej zauważył, że jest to, Prabhupada mówił, najważniejszy werset z tych wersetów z Bhagavatam. Więc możemy zarabiać pieniądze, ale nie powinniśmy być ekstrawaganccy.
We should take our quota and Not use more than that.
Powinniśmy brać to, co jest nam przypisane i nie używać więcej niż to.
We can live comfortably, but not extravagantly.
Możemy żyć w komforcie, ale nie w ekstrawagancji.
Keeping our health
Utrzymywać zdrowie,
so that we can serve the Lord.
żebyśmy mogli służyć Panu.
So the balance of money, if it's created, then that can be used in the service of the Lord.
A nadmiar pieniędzy, jeśli się pojawia, może być użyty w służbie dla Pana.
Otherwise, Prabhupada was mostly recommending that we just live self-sufficiently.
A oprócz tego w większości przypadków Prabhupada po prostu polecał, żebyśmy żyli w sposób samowystarczalny.
He was hoping we could form ideal communities where people could live off the land, have a cow, and not be dependent on the outside world.
Miał nadzieję, że uda nam się stworzyć idealne społeczności, gdzie ludzie będą mieli ląd, ziemię i krowy i nie będą zależni od zewnętrznego świata.
But that, especially when the economy is flourishing, that's not so attractive to most people.
Ale szczególnie wtedy, kiedy ekonomia rozkwita, ta propozycja nie jest atrakcyjna dla większości ludzi.
But still, Prabhupada was recommending, because the tendency is we become enamored by excess wealth
Ale mimo to Prabhupada to polecał, dlatego że w przeciwnym razie stajemy się zauroczeni tym nadmiarem bogactwa.
and think that now we're enjoying life
I my zaczynamy myśleć, że teraz cieszymy się życiem,
by eating opulent food,
jedząc bogate jedzenie,
dressing opulently,
ubierając się bogato,
living in opulent quarters. Then we become deviated from the real goal of life.
żyjąc w bogactwie czy w bogatych mieszkaniach. W ten sposób zostajemy zwiedzeni od prawdziwego celu życia.
Sometimes Prabhupada said, simple living, high thinking.
Czasami Prabhupada mówił, że proste życie i wzniosłe myślenie.
That way, we become sober to understand what is our actual position.
W ten sposób stajemy się zrównoważeni i możemy zrozumieć, jaka jest nasza prawdziwa pozycja.
Our actual position is very precarious,
A ta prawdziwa pozycja w rzeczywistości jest bardzo niekorzystna, niebezpieczna.
dangerous, that we can be obliged to leave this body at any moment.
W każdej chwili możemy być zmuszeni do opuszczenia tego ciała.
So that should be the concern. What is our goal?
Więc o to powinniśmy się martwić. Jaki jest nasz cel?
If we make sense gratification a goal, then we'll be defeated.
Jeśli naszym celem jest zadowalanie zmysłów, to będziemy pokonani.
But everybody in this world, 99.9% of the people have that as the goal,
Ale większość ludzi w tym świecie, 99,9 ma właśnie taki cel.
that they want to enjoy with this body and mind and senses.
Chcą się cieszyć tym ciałem i zmysłami.
And that way they think they're happy.
I myślą, że w ten sposób będą szczęśliwi.
But that kind of life is simply polished animal life.
Ale tego rodzaju życie jest po prostu wygładzonym życiem zwierzęcym.
So we want to come to the human form of life, then we should inquire about the real goal.
Więc w ludzkiej formie życia musimy dociekać o prawdziwym celu.
The real goal is how to live eternal life full of knowledge and bliss.
A prawdziwym celem jest to, jak wieść prawdziwe życie, pełne wiedzy, wieczne i pełne szczęścia.
Human form of life gives us the opportunity that we can make that transition.
I ludzka forma życia daje nam taką okazję, że
We can qualify to enter into the spiritual world.
możemy wejść właśnie w to życie, możemy stać się kwalifikowani do świata duchowego.
But if we're so attached to the material circumstance, then there's no way we can get liberation.
Ale jeśli jesteśmy tak bardzo przywiązani do materialnych warunków życia, to nie ma możliwości na wyzwolenie dla nas.
Therefore, material nature is arranged in such a way that if we're intelligent, we'll see that this is frustrating,
I dlatego też materialna natura jest tak zorganizowana, że jeśli jesteśmy inteligentni, zobaczymy, że to jest po prostu frustrujące.
that nobody can really be happy in this world.
Że w tym świecie nikt nie może być naprawdę szczęśliwy.
Real happiness is only available on the spiritual side.
Prawdziwe szczęście jest możliwe tylko na duchowej stronie.
We're always longing for a new relationship and something better, something new.
Zawsze pragniemy jakichś nowych związków, czegoś lepszego, czegoś nowego.
But if we turn inside, then we'll find this real satisfaction is there.
Ale kiedy zwrócimy się do wewnątrz, to wtedy zobaczymy tam prawdziwą satysfakcję.
Satisfaction is there in simple living,
Satysfakcję w prostym życiu.
making progress in spiritual life,
W czynieniu postępu w życiu duchowym.
living not beyond our means.
Żyjąc nie ponad możliwości.
In the modern day, everyone is in debt.
We współczesnym świecie wszyscy mają długi.
But Chanakya Pandit says a happy man is one who lives home without any debt.
A Chanakya Pandit mówi, że szczęśliwym jest ten, kto żyje w domu bez długów.
How can we be happy if we're always owing something?
Jak możemy być szczęśliwi, jeśli jesteśmy ciągle coś komuś winni?
But we buy into the propaganda that, oh, we have to have this, we have to have that, and so we go into debt.
Ale dajemy się przekupić tej propagandzie, że musimy mieć to, musimy mieć tamto i dlatego się zadłużamy.
Therefore, the Vedic aphorism is, fire, fever, and debt should be reduced immediately.
I dlatego też wedyjski aforyzm mówi, że ogień, czy pożar, gorączkę i długi natychmiast trzeba zmniejszać czy gasić.
Then we can be happy.
Wtedy możemy być szczęśliwi.
And that happiness is that we know the future is very bright.
A wtedy wiemy, że przyszłość jest świetlana.
Because we're following religious principles.
Ponieważ przestrzegamy zasad religijnych.
God is in our heart and He'll reciprocate with us.
I Bóg jest w naszym sercu, będzie się nam odwzajemniał.
And we'll feel satisfied.
Będziemy się czuli zadowoleni.
But materialists can never be satisfied.
Ale materialiści nigdy nie mogą być zadowoleni.
The greatest materialist was Hiranyakashipu.
Największym materialistą był Hiranyakashipu.
But he was always dissatisfied.
Ale był zawsze niezadowolony.
His eyes were restless, turning this way, that way.
Jego oczy były niespokojne, spoglądał w jedną, w drugą stronę.
Because he wasn't in harmony with the Lord in his own heart.
Ponieważ nie był w harmonii z Panem wewnątrz swojego serca.
But if we get that harmony with the Lord in our heart, then we can be happy in any condition.
Ale jeśli osiągniemy harmonię z Panem w głębi naszego serca, będziemy szczęśliwi w każdych warunkach.
So the best way to please the Lord is to perform this Harinama Sankirtan.
I najlepszym sposobem, żeby zadowolić Pana, jest pełnienie tego Harinama Sankirtanu.
This is the established dharma for this age of Kali.
To jest ustanowiona dharma dla tego wieku Kali.
Simply chant this mantra, Hare Krishna, Hare Krishna,
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Po prostu intonuj tę mantrę I bądź szczęśliwy.
and be happy.